Turyści odwiedzający kościół w średniowiecznej cytadeli w Sighisoara w Transylwanii mogą się wielce zadziwić, gdy zauważą, co przedstawia jedno ze znajdujących się tam malowideł. Konfuzję powoduje dziwny obiekt przypominający U F O, znajdujący się na liczącym w przybliżeniu czterysta lat dziele sztuki. Wiele osób zadaje sobie pytanie, czy to możliwe, aby w murach tego rumuńskiego kościoła znajdowało się malowidło przedstawiające latający spodek w stylu dzisiejszego U F O i to uwiecznione wtedy, gdy nikt o czymś takim nie słyszał. Obraz, który zdobi ścianę z trzynastego wieku, po raz pierwszy pojawił się na niej w siedemnastym wieku, potem, gdy to miejsce kultu doszczętnie spłonęło. Jednak miejscowy kustosz daleki jest od ufologicznych skojarzeń. Jego zdaniem dziwaczny, niezidentyfikowany obiekt może być tylko reprezentacją wizji nieba, wyrażonej tak przez artystę. Czy zatem autor tego malowidła miał po prostu tak dziwną jak na tyle stuleci wstecz wyobraźnię? Czy też po prostu namalował coś, co widział na niebie, czego nie potrafił wytłumaczyć inaczej niż jako boską interwencję? Dlatego coś, co ma wybitnie technologiczny wygląd, zakwalifikował jako obiekt sakralny. Niestety, ale zarówno pierwsza, jak i druga wersja są chyba równie prawdopodobne.